Lecę, lecę, lecę. Pantera górę, chodź. Robimy im cover.
Na mnie!
Leży dwóch, leży dwóch. Dwóch leży.
Wracam. Kurwa, bo żem się połasił na tego chuja niepotrzebnie.
Dajcie jakiś hajs. Dajcie hajsik jakiś to. Lotka.
No nie mam.
Tutaj, na zrzucie, na zrzucie. Leży. Dobra, mam SP. Tunel, tunel jest.
Kurwa, gdzie wy jesteście?
No, wracamy, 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 Panter.
Na dachu chyba.
Tak, jest dach.
Ale.
Leży, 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 leży.
Dobra, mam go. Leży, leży. Nie żyje.
Zamknijcie.
Moment, bo dostaję.
Jestem. Jeszcze jeden.
Jest na mnie.
I plecy.
Kurwa.
Rozdzielić się, rozdzielić się.
Plecy, plecy, plecy.
O kurwa.
Dobra, typa mam jednego tu. O kurwa, jeszcze jeden. Dwóch. Na mnie. Zajebiście.
Kurwa, no już nie dałem rady.